Dzień dobry. Ponieważ na stylu znam się jak mało kto, znaczy chyba jest mało osób, które się tak dobrze znają jak ja, także dzisiaj będziemy rozmawiać o prawdopodobnie najbardziej stylowej firmie, która zahacza jeszcze o segment popularny, a kończy na ultra high-endzie. Focal z nowymi kolumnami w kolorze, no niebieskim, nie wiem. Lilia, wanilia. Po tym bardzo ambitnym wstępie chciałbym przejść od razu do rozmowy. Focal Sopra numer dwa. Dostajecie kolumny, które oczywiście mogą być wykonane klasycznie, mogą być w klasycznych kolorach. Dostajecie białe, dostajecie czarne, ale możecie zamówić tą oto kolumnę również w dwóch bardzo nietuzinkowych rozwiązaniach, jak żółte oraz błękitne. Tutaj producent podchodzi do wykonania swoich tworów tak, że one mają cieszyć oko, ale też być w pewien sposób trochę inne, trochę nieszablonowe, trochę nietuzinkowe i zdecydowanie przykuwające wzrok. Tak jest to forma sztuki użytkowej, tak jest to pewna forma swobody myśli. No wiecie, w rynku audio najczęściej macie kolumny czarne, białe, tudzież popularnie w różnych odcieniach drewna. Żeby zdobyć się na coś takiego, aby zrobić kolumny w kolorze błękitu, przy sumie, nie ukrywajmy tego, zupełnie niemałej, bo para tych kolumn, czyli para Focala Kanty, to koszt trzydziestu paru tysięcy złotych na dzień dzisiejszy. Więc mówimy o high-endzie, jeszcze nie ultra high-endzie, tyle że z Focala swobodnie możecie dostać ofertę typu ultra high-end. Macie kolumny, które się nazywają Utopia i one są jakby jednymi z tych, które zawsze pojawiają się na ustach przy wszystkich rodzajach show. Są to kolumny, które kosztują po kilkaset tysięcy złotych, są to kolumny, które wyglądają nieziemsko i są to kolumny, które, jeżeli ktoś miał okazję słuchać, one zapadają w pamięć. Z tyłu za nimi zobaczycie jeszcze sopry. Są to troszeczkę wyższe, no dalej nie ultra high-end, tylko high-end i tutaj Focal stwierdził, no nadal będziemy podchodzić rozsądnie cenowo, jedynie sześćdziesiąt tysięcy złotych za parę. W przypadku naszych błękitów trzydzieści pięć tysięcy. Wysokie modele, bardzo wysokie modele i mam świadomość, że jeżeli jesteście zainteresowani tymi kolumnami, naprawdę trzeba przyjechać je zobaczyć i posłuchać, bo to, co powiem, może po prostu być zupełnie niewystarczające. Skupmy się jednak na tym, o czym chciałbym dzisiaj porozmawiać, czyli o kancie. W przypadku kanty sam producent podaje, no przede wszystkim pewien mariaż technologii i mariaż półek, jeżeli chodzi o przetworniki, bo na tym przez chwilę chciałbym się skupić, dlatego hmm, jedną z tych kamer muszę przestawić, aby wam to pokazać trochę bliżej. Słuchajcie, te kolumny tak naprawdę małe nie są. Widzicie mnie bezpośrednio przy nich. One ważą trzydzieści pięć kilo sztuka. O tym za chwilę. Co tutaj mamy? Po kolei przetwornik średniotonowy, wysokotonowy z berylu oraz dwa przetworniki niskotonowe. I rzeczą, którą Tutaj bardzo Focal podkreśla, jest F-Sandwich Technology. O co chodzi z F-Sandwich? No jest to flax, czyli jest to połączenie, uwaga, lnu z włóknem szklanym na zasadzie kanapki, czyli macie warstwę lnu i od dwóch stron włókno szklane. Tak, te rozwiązanie jest wykorzystane w membranach i w średnio, i w niskotonowych. Niskotonowe swoją drogą dwie sztuki, ale zaczynając od samej góry. Przetwornik średniotonowy. Dotykacie i czujecie właśnie, że to jest takie porowate nieregularności. Bardzo fajnie to wygląda naprawdę od strony optycznej. Plus w samym centrum macie rozpraszacz fazy, który jest całkowicie nieruchomy w przypadku przetwornika średniotonowego. W przypadku dwóch przetworników niskotonowych tutaj macie zastosowaną wklęsłą kopułkę przeciwpyłową oraz pewien element szaleństwa i zabawy z Focalem, czyli przetwornik wysokotonowy z berylu. No ale o co chodzi z tym przetwornikiem wysokotonowym z berylu? No, przetworniki wysokotonowe są w każdych kolumnach, w każdej marce, więc co tutaj jest szczególnego? No, jest jeden haczyk. Mianowicie, uwaga, beryl ma pewne zalety, jeżeli chodzi o propagację dźwięku. Po pierwsze jest bardzo lekki, jest bardzo sztywny i dzięki temu, że ma świetną sztywność, prędkość rozchodzenia się dźwięku w nim jest bardzo wysoka. Jest wyższa niż w innych materiałach, takich jak tytan czy na pewno jedwab. Same zalety. Poza jednym problemem. Beryloza, przewlekła choroba zawodowa wynikająca z zatrucia berylem, przede wszystkim spowodowana kontaktem z pyłem berylowym. Dotyczy uszkodzeń układu oddechowego, przede wszystkim płuc, ale mogą wystąpić także obrażenia skóry. Wdychanie berylu, zwłaszcza pyłu berylowego, jest toksyczne i jest to niebezpieczne. Dlatego tutaj znajdujecie bardzo sztywną siatkę metalową, która nie jest tylko po to, aby osłonić przetwornik wysokotonowy przed uszkodzeniem, ale też zabezpieczyć was. Tylko żeby nie było, to nie jest tak, że dotykacie się do niej i będziecie od razu chorzy. To jest po prostu na tej zasadzie, że jeżeli byście wyjęli ten przetwornik, potłukli i następnie go wdychali, no to wtedy może to mieć negatywne konotacje dla waszego zdrowia. Gdybyście jednak zniszczyli ten przetwornik, podobno jest naklejka, którą zaklejacie e, przetwornik e, i dopiero wtedy oddajecie kolumnę do serwisu, aby się szczątki stamtąd nie, nie wyłaniały. Trochę strasznie, trochę śmiesznie, ale tak Francuzi mają. Czyli od samej strony materiałowej po kolei. W przetwornikach macie wykorzystany len. W przetworniku średniotonowym oraz dwóch niskotonowych. Jak kojarzę całą linię Focala, to właśnie Kanta będzie najwyższym modelem, gdzie zastosowano ten typ membrany. Z drugiej strony będzie to też jednocześnie najniższa linia, do której włożono przetworniki berylowe, które były cały czas zarezerwowane dla tych najdroższych rozwiązań, jak chociażby dla stojącej z tyłu Sopry, tudzież legendarnej serii Utopia, która kosztuje tyle co mieszkanie. I to nie w Rzeszowie, w Warszawie też. Dobrze, ale to nie są wszystkie smaczki, jeżeli chodzi o materiały użyte w tej kolumnie. Przede wszystkim front. No oczywiście, widzicie, niebieski. Tyle, że to nie jest drewno, to nie jest stolarka, to jest jeden wygięty kawałek polimeru. Focal stwierdza wprost, większa sztywność, mniejsze drgania. Plus na szczycie kolumny znajdujecie jeszcze taflę szkła. Wygląda to co najmniej nietuzinkowo i na pewno bogato. Pogadali, pogadali. Co jeszcze możemy powiedzieć? No oczywiście, możecie zadać pytanie. Okej, a ogólne parametry, co tam się znajduje? Kopułka wysokotonowa z berylu, dwa przetworniki niskotonowe, każdy z nich ma szesnaście i pół centymetra, jeden przetwornik średniotonowy szesnaście i pół centymetra, masa kolumny około trzydziestu pięciu kilogramów. Reszta danych technicznych no, pokażę Wam w napisach, tyle że musicie spojrzeć na to w pewien sposób, że tej klasy kolumn już nie oceniamy na podstawie samych danych technicznych, samych parametrów. To tak jakbyście oceniali dobre wino, bazując na tym, ile zawiera cukru oraz ile procent alkoholu. No, to są informacje, które nie do końca się przekładają na ogólne wrażenia, które generuje spotkanie z takim produktem. Jest to produkt, który jest gdzieś dla mnie w dziedzinie sztuki użytkowej i to ma po prostu przykuwać oko. To on robi. Jest to produkt, który ma być już z high-endu, nie ultra high-endu, ale takiego wstępu do high-endu, jeżeli chodzi o wrażenia odsłuchowe. I zaraz będziemy się tym bawić. Wnioski po odsłuchu. Wnioski. Styl mam udany. Myślę, że jednak projektanci z Focala mają troszeczkę bardziej ambitne podejście do stylistyki niż ja. No i tutaj trzeba przyznać, tak, one się wyróżniają na tle całej reszty kolumn, zwłaszcza pod względem optycznym. To nie jest gdzieś kontynuacja jakiegoś konceptu, który był wymyślony w latach pięćdziesiątych. Nie, to jest świeże, żywe podejście do idei projektowania kolumn. Jest to też firma, która bardzo stawia na rozwijanie nowoczesnych technologii. Do tego macie właśnie kopułki berylowe, macie nowy typ membrany, czy to w średnio, czy w niskotonowych przetwornikach. Focal stawia naprawdę na technikę, na rozwój tej techniki, a nie na sformułowanie, że kiedyś coś robiliśmy i będziemy to robić do końca świata. Nie, to nie jest ta idea. To jest idea jednak szukamy nowości, szukamy nowych możliwości i nowych technologii. No ale co się tyczy samej kolumny, jeżeli chodzi o brzmienie, no umówmy się, trzydzieści pięć tysięcy to jednak jest troszeczkę środków Ale te kolumny jakby swoim brzmieniem, pomijając wygląd, pokazują, w jakiej półce należy je pozycjonować i na pewno nie w niskiej. Jeżeli myśleliście o tym, że beryl spowoduje, że one będą grały bardzo szybko i bardzo ostro i natarczywie, to trochę jest to takie przesadne sformułowanie. Uważam, że ta góra nie jest wcale aż tak ostra, jak mi się wydawało, że może być, czytając o tym, jaka jest koncepcja całego przetwornika berylowego. Jest klarowna, jest szybka. Jeżeli chodzi o bas, można się zaskoczyć, dlatego że dostajecie go więcej niż wygląda to z tych oto dwóch przetworników szesnastu i pół centymetrowych. Tego basu jest naprawdę sporo i on potrafi kopnąć i to tak całkiem przyjemnie. Jest granie na basie żywe, ale cały czas bym powiedział, że kolumna jest ogólnie chętna do grania, tyle że bardzo spójna. Nie jest za dużo basu, nie jest za dużo sopranu. Mimo wszystko, jeżeli jest idea zakupu tej klasy kolumn, bardzo polecam najpierw przyjechać, zobaczyć i posłuchać. W tym momencie nagrywamy w salonie Audiopolis, ulica Spartańska pięć A. One tutaj sobie stoją, na Was czekają, jak najbardziej zapraszamy. Gdybyście chcieli je kupić przez internet, a taki wypadek się też zdarzył, więc ktoś je kupił przez internet, żeby nie było. E, tutaj macie stronę Audiopolis. Gdybyście chcieli zobaczyć moją stronę, oczywiście tutaj Wam ją zostawiam. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnych materiałach, gdzie z uwagi na zbliżające się święta prawdopodobnie będę prezentował coś trochę tańszego, co łatwiej wyląduje pod kolumną, pod choinką. Pod kolumną nie może wylądować prezent, chyba że to jakiś bardzo mały prezent. Diamenty na przykład się zmieszczą pod kolumną. Pod choinką się mogłyby znaleźć jakieś różne audio prezenty. Dziękuję za dziś i do zobaczenia.